Działamy w oddziałach powiatowych. W tej chwili mamy szesnaście oddziałów, nie tylko powiatowe, ale mamy także oddziały w gminach typowo wiejskich. Mamy w Trąbkach Wielkich oddział i na terenie powiatu kartuskiego mamy oddział w Żukowie. Też powstał, z siedzibą zresztą w przepięknym pałacu w Leźnie. Działamy również poprzez sekcje branżowe. Tych sekcji też jest kilkanaście. Więc mamy sekcję budownictwa infrastruktury, sekcję przemysłu, sekcję turystyki, hotelarstwa.
Sprawa zatrudnienia, sprawa bezrobocia, ale też i funkcjonowania, przede wszystkim funkcjonowania firm i warunków, w jakich firmy funkcjonują i wszystko, co, co jest całą otoczką funkcjonowania firm, jest bardzo istotne, bo to się przekłada właśnie na zatrudnienie, przekłada się na stopę bezrobocia.
My wsłuchujemy się tak naprawdę w głos pracodawców. Między innymi na jednym ze spotkań pracodawców u nas w szkole pracodawcy powiedzieli, że uczeń w klasie pierwszej ma być trzy razy w szkole, w klasie drugiej dwa razy w szkole, a w klasie trzeciej raz w szkole. Ze względu na to, że w klasie trzeciej to już jest w zasadzie pracownik, który za chwileczkę wejdzie normalnie na rynek pracy, żeby poznał cały cykl produkcyjny. Załóżmy sobie tapicer, czy nawet stolarz, żeby to nie było na zasadzie takiej, że on jest większą część w szkole, kiedy już jest wykształcony w zasadzie pracownik, a więcej, żeby był w zakładzie pracy.